Jeśli ktoś porusza się z prędkością bliską prędkości światła, co jest możliwe jedynie teoretycznie, a trzyma w ręku lustro, nadal zobaczy swoje odbicie. Dlaczego? Wszystkie prawa fizyki działają tak samo w każdym układzie odniesienia, który porusza się stałą prędkością. To jest jedno z podstawowych założeń teorii względności Einsteina. Dla osoby, która porusza się bardzo szybko, jej otoczenie wydaje się normalne. Światło odbija się od lustra tak jak zwykle, niezależnie od prędkości, z jaką się porusza względem innych obiektów. Innymi słowy, jeśli ktoś znajduje się w statku kosmicznym poruszającym się z prędkością bliską prędkości światła, wszystko wewnątrz tego statku działa dokładnie tak samo, jak gdyby statek stał w miejscu. Odbicie w lustrze nie znika ani się nie zmienia, ponieważ światło wciąż dociera do lustra i wraca do oczu obserwatora. Najważniejsze jest to, że pomiary i doświadczenia wewnątrz takiego poruszającego się statku kosmicznego nie różnią się od tych, które wykonujemy, będąc w spoczynku.